Witajcie, dzięki życzliwości naszych sympatyków, że tak powiem, otrzymaliśmy kilka gadżetów z Biedronki, żeby było śmieszniej. Setty, firma, która wypuściła masę jakichś dziwnych survivalowych etc. rzeczy. To jest gwizdołek, który waży 17 gram. Fajnie, bo jest napisane. Zakres temperatur minus 20 plus 50 stopni. To jest takie troszeczkę zabawne, żeby podawać zakres temperatur dla gwizdka. Ale bardziej tu chodzi o to, że mamy wbudowany termometr i wbudowany kompas guzikowy. Za chwilkę do Was wracamy. Gwizdek mały, ze sznureczkiem. Zobacz. Teraz odpowiedzcie mi na jedno pytanie. Igła powinna być zaburzona, czy nie powinna być zaburzona w tym miejscu? Jak widzicie, północ już uciekła. Ze względu na to, że co? Mamy tory i dużo stali. Ale nie o to chodzi. Teraz wsłuchajcie się. Tak brzmi ten gwizdołek. Kompas guzikowy działa, jakby chciała, nie mógł. To nie jest dobry wyznacznik. On Wam pomoże mniej więcej znaleźć kierunek północy. Rzecz, która zazwyczaj nie działa i ma problemy, to jest termometr. Bierzcie na nim poprawki plus minus 5 stopni, czyli jak tutaj pokazuję, że jest prawie 30, no to liczcie, że jest około 25 stopni, troszeczkę mniej. Jeszcze nie zdarzyło się, żeby te termometry pokazały bardzo dobrze temperaturę. Czy warto? No wiecie co, jak zadychę, to gwizdek moim zdaniem może się przydać, może uratować komuś życie. Jest dobrą rzeczą dla instruktorów, bo podczas ostrzału albo prowadzenia zajęć, jakby to powiedzieć, podczas wymiany uprzejmości ognia etc. można w tym momencie skutecznie nawoływać. W filmach wojennych to jest fajnie pokazane, jak połowa rosyjskiej armii działa na gwizdki i od tamtej pory do dnia dzisiejszego dużo się nie zmieniło. Warto mieć gwizdołek, bo może uratować nam życie. Więc czy akceptuję ten gadżet za dyszkę? Tak, ale z przymrużeniem oka. Po ale są najważniejsze zdania. Może uratować życie, ale niekoniecznie. Można się sugerować, ale niekoniecznie. To by było na tyle. Pozdrawiamy Was.